Powieść Krzysztofa Galasa w odcinkach pod tytułem Odpuść sobie. Czyta Alina Galas.
Odcinek sześćdziesiąt jeden. Od ósmej obaj masażyści pracowali bez wytchnienia. Cały tydzień od poniedziałku mieli wyjątkowo dużo pacjentów. Zaczynali parę minut przed ósmą i przeważnie do końca zmiany nie było czasu, żeby wypić kawę albo chociaż zapalić. Oprócz Ireny paliły wszystkie fizykoterapeutki i obaj masażyści z porannej zmiany. Bywało, że z pokoju socjalnego na korytarz wychodziła chmura dymu. Czasami pacjenci zwracali uwagę, że to jest placówka służby zdrowia i przychodzą tu ludzie chorzy, a tutaj takie zadymienie. Jakoś nikt się tym specjalnie nie przejmował. Oficjalnego zakazu palenia w przychodni nie było, to też palili prawie wszyscy. Obaj masażyści mieli ponad kwadrans spóźnienia w stosunku do harmonogramu. Wpuścili pacjentki zaplanowane na dziesiątą, a dochodziło dwadzieścia po. Tomasz masował panią Teresę, która zapisała się do niego na cykl zabiegów. Już czwarty, a może piąty raz. Tomek wypytywał ją o męża i córkę. Kobieta nie mogła wyjść z podziwu, jak dobrze masażysta zapamiętał jej sytuację rodzinną. Zastanawiała się, czy mając tak bardzo pokaźną ilość pacjentów, jest w stanie pamiętać opowiadania wszystkich. Roman masował w milczeniu. W tle cicho grało radio. Kiedy nikt nic nie mówił, można było zrozumieć każde słowo płynące z głośnika. Właśnie redaktor prowadzący audycję odebrał telefon i słuchał cierpliwie monologu starszej pani, która była bardzo zachwycona z przyjazdu do Polski Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Słuchaczka wzruszonym głosem obwieszczała, jak to wszyscy w naszym kraju cieszą się z kolejnej wizyty głowy Kościoła. Roman skończył masować. Podszedł do umywalki i odkręcił kran. Nagle odezwał się bardzo głośno.
Tak, drogie panie, i znowu będzie Bogu dziękujcie, ducha nie gaście. To przecież zgłupieć można. Pani Teresa, masowana przez Tomka, uniosła wysoko głowę ponad kozetkę i spokojnie, ale dobitnie powiedziała. Panie Romanie, wie pan co? Jest pan wstrętny. Zaległa głęboka cisza. Trudno było dodać cokolwiek do tego, co się przed chwilą stało. Roman schował się za parawanem i szeleścił gazetami. Tomasz skończył zabieg i po chwili kłaniał się nisko wychodzącej pacjentce. Zamknął drzwi i przysiadł na kozetce pod oknem. Co to miało być? Możesz mi wytłumaczyć? dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa polskiego kocha papieża. Nie wiem, jakoś tak samo wyszło, cicho powiedział Roman. Myślisz, że jak napadniesz ogólnonarodowy autorytet, stajesz się przez to lepszy? Roman usiadł ciężko na krześle. Nie chciałem, żeby tak wyszło, wyjąkał skruszony. Po co taki teatr odpierdalasz? Chyba cię całkiem pogięło. Zawsze staram się stanąć w twojej obronie, kiedy mają do ciebie pretensje, ale dzisiaj wytrącasz mi z ręki wszystkie argumenty. Znowu jesteś jak neandertalczyk. Roman dotknął ramienia Tomka. Nerwy mi puściły i tyle. Od wczoraj moja matka jest w szpitalu na neurologii. Nic od rana nie mówiłeś. Co się stało? Tomek był kompletnie zaskoczony. Nie wiem, przecież z nią nie mieszkam. Nagle tam u Wojtka w domu straciła przytomność. Po przewiezieniu do szpitala okazało się, że to był masywny krwotok mózgowy. Wilas. Ona nie ma żadnych szans. W najlepszym przypadku będzie zupełnie sparaliżowana. Co ja gadam? Chyba w najgorszym. Już sam nie wiem, co mam myśleć. Całe życie nie brała mnie pod uwagę i najczęściej próbowała zrobić w konia. Ale w końcu to jest moja matka. Romek, nie płacz. Umyj twarz i się ogarnij. Nie dziel skóry na żywym niedźwiedziu. Nie wiadomo, co z tego będzie. Z wylewami bywa bardzo różnie. Pracujemy z takimi pacjentami, to sam wiesz, jak jest. Czasem człowiek traci nadzieję, a potem wszystko wraca jakoś do normy. Tomek klepał przyjaciela po plecach, a ten szlochał jak dziecko. Ach, mówię ci, Dorotuś, życie jest piękne. Jeszcze dwa ostatnie dni w tej budzie i potem ponad miesiąc wolnego. Tomek przytulił koleżankę i pocałował ją w policzek.
Tylko ciebie, kochanie, będzie mi brakowało. Ale tak jest zawsze, kiedy wybieram się na urlop. Dlatego już zdążyłem się przyzwyczaić. Albo tęsknię za odpoczynkiem, albo za tobą. Kochany jesteś. Dorota poklepała go po plecach. Idź pociesz kolegę. Wczoraj wieczorem zmarła pani Tańska. Roman jest kompletnie załamany. Tomek obrócił się na pięcie i wyszedł. Otworzył drzwi i wszedł do gabinetu. Roman siedział przy otwartym oknie. Kiwał się miarowo w przód i w tył. Tomek podszedł i chwycił go za rękę. Jak się trzymasz? Spytał cicho. Już wszystko wiesz. Roman westchnął głęboko, nie przestając się kiwać. Wczoraj o dwudziestej drugiej zadzwonili, że nie mam już matki. Najgorsze jest to, co będzie z Andrzejem. Przecież przy tym głupim Wojtku mały się zupełnie zmarnuje. Psa ani kota bym mu nie dał na wychowanie, a co dopiero, żeby się dziesięcioletnim dzieckiem zajmował. Powiedz mi, po co przyszedłeś do pracy? Masz dwa dni urlopu okolicznościowego, masz cały swój urlop do wykorzystania. Bierz wolne i spadaj do chaty. Ja tutaj wszystko ogarnę. Za dużo pacjentów. Nie poradzisz sobie. Roman potarł czoło. Tym się w ogóle nie martw. Masz nieszczęście w domu. Niech cię o pacjentów głowa nie boli. Co prawda mogę ci pomóc tylko przez najbliższe dwa dni. Na pogrzebie też nie będę. Mamy kupione bilety na autobus do Holandii, tłumaczył się Tomek. Musimy tam jechać, bo Aneta ma kontrolę w klinice okulistycznej w Rotterdamie. Te Holenderki zaprosiły nas. Stwierdziły, że jak pojedziemy taki kawał, to możemy spędzić u nich cztery tygodnie. Pewnie przyda nam się taki rodzinny pobyt nad morzem. Dom naszej gospodyni stoi dwieście metrów od brzegu Morza Północnego. Szkoda, że w takich okolicznościach wyjadę i zostawię cię samego. Możesz być spokojny. Ja i tak będę chodził do pracy. W chacie mógłbym przypadkiem zwariować.